A więc tak, dziś e, pokażę Wam, jak stworzyć własny serwer do Minecrafta. E, a więc otwieramy e, serw-, plik server properties. I tak, tutaj ustawiamy, czy możemy, czy chcemy, by można było grać w Netherze. Tutaj wpisujemy nazwę naszego świata. Może być to byle jaka nazwa. Tutaj wpisujemy I P serwera. Żeby ustawić to serwer na sieci LAN, jest, musi to być nasze I P. Jeżeli na Hamachi, nasze I P na Hamachi. Tu ustawiamy, czy mają się generować N P Cs, czyli ludziki tam w wioskach. Tu się ustawia czy białą listę, czyli czy ktoś może, czyli listę graczy, którzy mogą grać na tym serwerze. Tutaj czy mają się spawnować nam zwierzęta. I teraz ważna rzecz. Tu, jeżeli domyślnie jest tu pole true, jeżeli mamy oryginalną wersję gry, możemy to zostawić. Jeżeli nie, trzeba koniecznie to zmienić na false. Tutaj ustawiamy, czy gracze na serwerze mogą zadawać sobie obrażenia. Tu maksymalną liczbę graczy. Tu czy mogą się spawnować moby. No i to by było z najważniejszych rzeczy wszystko. Zapisujemy ten plik. W tym pliku możemy wpisać graczy, którzy mogą grać na białej liście. Tu I P zbanowanych graczy, a tu ich niki. Tu wpisujemy admina serwera. By serwer uruchomić, w, uruchamiam właśnie, uruchamiamy właśnie ten plik. Teraz trzeba chwilę poczekać, gdyż nasz świat się planuje. Jak widać, mój serwer jest stawiany na najnowszej wersji gry jeden jeden.
Mój świat właśnie się wygenerował. E, By zagrać na serwerze, klikamy połączenie bezpośrednie i wpisujemy tu I P e, naszego serwera. E, To by było na tyle. Dziękuję.